Widzowie, właśnie dołączyłem sobie na Rivals.
Las
Eee, zagramy sobie dzisiaj
La Secret Combinación
z, uwaga, moim kolegą Maciejem.
Radioactive rozpoczął leci po lewej stronie, ale też bardzo Brainrota Radioactive W R, a więc
Ale niestety, czekaj, widzowie, on nie będzie z nami gadał, bo może sobie telefon, ok? Ale przed graniem kupimy sobie skrzyneczkę.
na sekundę. No, powiem wam, że radioaktywnego to chyba nigdzie nie widziałem, nie?
Coś, widzowie, mamy.
Sami skraftowaliśmy teraz jednego normalnego z barelem ale Radioactive no naprawdę, naprawdę mocny drop.
Zobaczmy sobie. Okej. Kupmy sobie przed grą skrzyneczkę, może tą.
No pięć jak na razie oceniam e, średnio, jak na razie oceniam średnio, no bo za pięć stów taki La Secret to nie wiem, ile jeszcze może być.
Dobra, kupmy tą. Nie mamy Robuxów? No i widzowie, nie mamy Robuxów.
To jest pięć dyszek, Garama pięć dyszek, dwie dyszki, i W R L, nie wiem, jaka jest cena, zobaczymy
No to trudno. Mm, szkoda. Dzisiaj zagramy sobie w Rivals.
W R L kosztuje około sto pięćdziesiąt złotych, nie? Więc Radioactive musi być naprawdę rzadki.
Aha.
Garama, no to jak zwykle Garama, pewnie będziecie chcieli ją zgarnąć, więc piszcie komentarze, zostawiajcie łapki w górę, ale mam nadzieję, że to już są ostatnie mystery konta, że nie rozwalicie tak jak ostatnio.
Zagramy sobie trudne rundki. Ej, Olek, idź do niego.
A tu jest Pietro, lecimy zobaczymy, co tutaj mamy.
Olek, do niego idź. Dobra, ja jestem sam. Ja jestem sam główny. No.
Okej, to o, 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 okej, czyli jeszcze coś będzie.
Jakie gówno. Oni chcą być ze mną, bo ja mam po prostu duży level.
Sekundę. Okej, do tego Draco Dupo Telefon Augustus.
No to ja, ja idę grać z nim jeden na jeden, chłopie.
Okej, i Secret stronie chyba jeszcze nie ma nie ma
Nie będę się patyczkował. Dzisiaj zagram sobie jeden v jeden, dwa v dwa, trzy v trzy, cztery v cztery i pięć v pięć.
na tym koncie. Nie wiem tak szczerze, czy to się opłacało, no bo ten W R L La Secret Combinación to trzeba to ogarnąć. Eee, czy to się w ogóle w jakikolwiek sposób opłacało? Mam wrażenie, że nie. Mam wrażenie, że nie i myślę, że kolejne konta mogłyby trochę bardziej oddawać, bo, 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 bo może być problem. Może być problem, nie? Eee, to chyba serio będą ostatnie mystery konta, nie? Już na tym kanale. Lećmy do kolejnego konta. Okej, to konto może sprawić, że to będą ostatnie mystery konta na tym kanale. Jest dużo kasy, co napawa mnie optymizmem i uwaga, lecimy do tyłu. Jest osiem razy więc to jest chociaż spoko.
Dobra, widzowie, pierwsza rundka. sto siedemdziesiąt pięć jeszcze arena, dobra, ja zabiorę, żeby miał trudniej, bo ja umiem grać na rozpryskach, ciekawe jak on.
Więcej jakichś takich super rzadkich niż dużo
No ale jeszcze auto A I masz, bo na telefonie gra.
więc lecimy od początku. Pierwszy brainrot to będzie... Nie, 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 ja widzę to, nie? Ja widzę...
Nikt nie mówił.
To jest troll, prawda? To jest troll.
Ale on nie ma snajpy.
To jest... Mam nadzieję, że to jest troll po prostu, nie?
Ej, ma.
Wie, wiecie, jak mam nadzieję, że to jest troll. Lecę dalej po prostu.
pięćdziesiąt? Widzowie, jak on nie strzelił?
To jest Bombardier.
Przez ścianę?
Tak jest, wiem, że to jest Bombardier Prey.
On przez tego balona?
E, Spaghetti Volante sześćset milionów na sekundę.
Jak?
Widzę coś Yin Yang, okej, widzę, że to jest Los Spaghetti dalej, to jest Yin Yang, ciekawe jaki trade.
pięćdziesiąt.
Taco, Fire i to jest Los Spaghetti.
I piąt.
Jeden B na sekundę, Los Spaghetti. Widzę coś radioaktywnego po lewo, ale jeszcze nie wiem, co to jest. Jeszcze nie wiem, co to jest. Los Spaghettis, okej. Pragrama, Czokrama, radioaktyw.
pięćdziesiąt i kolejny pięćdziesiąt.
osiemset pięćdziesiąt milionów i obok chyba jest to samo. Obok chyba jest to samo. osiemset pięćdziesiąt milionów na sekundę. Pragrama and Czokrama. Let's go, let's go, Let's go, let's go, let's go. osiemset pięćdziesiąt milionów na sekundę Fragrama and Chokrama. Ja muszę zobaczyć, ile to kosztuje. Okej, jedna sztuka z traitami około czterech stówek. Jedna sztuka z traitami około czterech stówek, bez traitów dwie stówki, więc myślę, że okej, tutaj nawet widzę, że sto siedemdziesiąt złotych. Okej, sto siedemdziesiąt złotych to nie jest duży drop, więc się nie mogę tak cieszyć, ale odnośnie tego tutaj to też jest okej, więc lecimy do kolejnych rzeczy. To był to ja zapomniałem o tym.
Jak? O widzowie, no. Nie ma, nie ma się czego dziwić ogólnie. Mam o wiele mniejszy level. Oj, widzowie, kamera się obala. Oj, ale heada mu i tak zadałem. Widzowie, dlaczego jak ja wam pokazuję kamerkę, to ja nie strzelam headów, a jak nie, wam nie pokazuję, to strzelam. Oj, widzowie, muszę przeładować. Czy amunicję muszę przeładować tę broń? Aj, widzowie. Aj, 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 biorę tutaj. Apteczki nie, bo nie chce mi się już dobierać broni, bo za chwilę to przyjdzie i mi powala. A nie wiem, jakbym ma sto pięćdziesiąt teraz to. No widzowie, no. Auto I masz. Najlepsza snajpa. <sighs> A widzowie, dobijemy dwieście subów, bo chcę nagrać na żywo. Oj, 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 widzowie, bolało?
Zobaczmy, co w dronie.
Dlaczego ja mam żółtą? Ja chciałem mieć kolorową.
Okej, Fragrama, Chokrama, Sombrero, jeden B na sekundę, nie?
Dobra, niech tylko będzie.
jeden B na sekundę, Sombrero Fire, Sombrero Fragrama, Chokrama. To jest mocna to jest mocna mocna mocna, ale boję się aż dotknąć dalej.
On specjalnie nie strzelał po prostu.
Zamykam oczy i idę, nie? Wy już widzicie, wy już widzicie, co tutaj jest. Wy już widzicie, co tutaj jest. Także uwaga, otwieram oczy. O, Dragon i Garama ma Dupką! Dragon i Garama ma Dupką. Garama ma Dupką siedemset pięćdziesiąt milionów na sekundę. Garama ma Dupką siedemset pięćdziesiąt milionów z Traiter Paint, a Dragon ma chyba tako na głowie, co oznacza, że tak, jeden B na sekundę Dragon. Fragrama Chokrama i jeden B na sekundę Hydra Dragon Cannelloni. No, to jest mocny drop, to jest mocny drop. Rainbow Garama jest bardzo rzadka i bardzo droga, bo pamiętam, jak chciałem ją do indeksu Rainbow sobie dokończyć. A tutaj mamy Hydrę Dragon Cannelloni i on jest tylko z Traiten Taco? Tak, tylko z Traiten Taco, okej. Tylko z Traiten, tak, więc jeden B na sekundę. Lecę sobie dalej, bo podejrzewam, że może być jeszcze coś lepszego. O, Dragon dziewięćdziesiąt trzy piąty, Taco na Lava Fire, ile to daje? sześć i jeden B na sekundę, let's go!
Ale widzowie, no scope'a mu dałem. Ha, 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 ha.
sześć i jeden B na sekundę, tak jest naprawdę mocna, mocna.
Łatwo z tobą. Lecisz do domu.
I na końcu jeszcze co będzie? Okej, to zobaczymy. Też i Musubu, tak jest.
Kolejna rundka.
Kesubu i Musubu z Traiten Taco, no ale te boty
Ej, teraz dwa na dwa widzowie, przepraszam.
Moi drodzy, dwie fragramy Chokramy, Radioactive, jeden Dragon Cannelloni, jeden Dragon Dingirini, sześć i jeden dwa na sekundę. No to jest po prostu mocarny dropik. Miesiąc, miesiąc to jest dużo kasy, że tu będzie naprawdę coś fajnego, a tu już oczekiwałem średnio tą cenę. Ale to i tak nie wiem, czy się zwraca, nie? Więc dajcie znać, czy się to opłacało według was.
Ale bambik.
No według mnie jest to totalny, totalny sztos.
Trzy wygrane miał, stracił.
I zapomniałem, tu jest jeszcze drugie piętro, więc lećmy na drugie piętro po prostu.
Ale jeszcze miał sto siedemdziesiąt pięć level.
Lećmy na drugie piętro i zobaczymy, co mamy tutaj na tym drugim piętrze.
I jeszcze no scope'a na koniec.
Dobra, widzę rękę Esoka, ale widzę białą rękę Esoka, więc to jest La Secret Combination, ok. Zwykły La Secret Combination, sto dwadzieścia pięć milionów na sekundę.
Aha.
Kolejny La Secret Combination, ok, widzę tą cudowną La Secret Combination, tak jest.
Aha. Ja mam sto trzydzieści trzy.
Dobra, widzę kolejną dziewiątkę na ekranie, La Secret Combination i jeden La Secret Combinationów i kolejny La Secret Combination.
G. Ja dzisiaj robię sto czterdzieści chyba. Nie szłem do szkoły, bo dzisiaj mały balik, a ja nie miałem stroju.
Tak jak to dla Secreta i La Secret Fragrama. Jeszcze, moi drodzy, Fragrama Ecchograma sto milionów na sekundę, a tutaj kolejny jeszcze ten, jak to się nazywa?
Nie poszłem.
La Secret Combination. La Secret Combination i tutaj La Secret Combination. Ile tych La Secretów jest? pięć, sześć La Secretów. Tu jest chyba siódmy, nie, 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 pomyliło mi się. Okej, czyli tu jest sześć La Secretów. No po pięć dych licząc sztukę, no to to jest trzy stówy, Fragrama, Czukrama. Nie wiem, ile kosztuje. Ten Dragon jest mega, mega drogi.
Łoki, loki, nie, zaraz budowę zabiorę, żeby była.
Sprawdzę jego cenę.
No.
Okej, podobny, ale za tysiąc pięćset złotych.
Oni nie umieją grać na budowie, ja jestem pro na budowie i na tym.
E, tak jak widzicie, Hydra Dragon Cannelloni też na pewno jest coś warte i te jeden Fragramy, Czukramy też na pewno coś więc to wszystko te radioaktywne fragramy też będą coś warte.
Tutaj sobie zabiorę kolce, tak, tutaj nóż. Też ma żółtą snajpę, fajny typek.
Tutaj mamy jeszcze jeden Belon Spaghetti, ja zapomniałem Spaghettiego Toalettiego, to dobra, może jest tak troszeczkę,
Dostał ode mnie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt.
może ale konto, które jest dość malutkie, nie będę tego.
Oj, widzowie, kamerka się dzisiaj obala oczywiście. Jak nie dzisiaj, to jutro.
Jak nie śmiem na to
I kolejne pięćdziesiąt dawaj, bo ja mu zadałem pięćdziesiąt.
Zobaczymy, czy łapę. Zostawcie łapę w górę, a my lecimy do ostatniego konta.
Czym ty biegasz, rękę wali.
Moi drodzy, ostatnie Mystery Konto na dzisiaj i chyba w ogóle e,
No patrz to. Jaki bambik.
jeżeli chodzi o Steal a Brainrot. Lecimy od samego początku. To konto ma tylko jeden sobie po prostu konto osobiście, ale to musi być kolejne konto.
Ja ich idę od tyłu zajść. Ja jestem dobry od tyłu.
Proszę, proszę, żeby to było coś, co, co zachwyci was i mnie. Lecimy. Uwaga,
Pierwszy hedzik, drugi hedzik, ale tamtego typa.
Bez żadnych trade'ów, bez żadnych Dragon.
No, widzowie, która snajpa jest lepsza?
Tak ilość pieniędzy, jeśli chodzi o absolutnie Dragon Cannelloni.
Bixel? Bixel snajpa? Czy... Czy ta, którą miał ten sto siedemdziesiąt dwa?
Kolejny Dragon Cannelloni. Secret Gold.
sto siedemdziesiąt pięć.
Dragon Cannelloni. Niewiele różni się od tego poprzedniego Dragon Cannelloni. Tam jest Dragon Cannelloni troszeczkę otworzyć, żeby to nie była baza cała Cannelloni z fajnymi traitami.
Dla mnie Bixel oczywiście.
Uwaga, lecimy Dragon Cannelloni Dino również bez trade'ów, nie?
Tylko Bixel. Tak.
Również bez trade'ów Dragon Cannelloni. I ja wiem, że ja wiem, że to nie jest dobry brainrot, tylko to jest na maksa dużo, na maksa dużo stresu, nie?
Ha. No to ja też spadam.
Lecimy dalej. Uwaga, kolejny. Let's go. Kolejny Brainrot Fragrama, Chokrama i tym razem z traitami, moi drodzy.
Bo oni nie mają snajpy, to ja idę na tutaj na górkę.
Mam jeden Fragrama, Chokrama i widzę obok Dragona Cannelloni. Rozpoznaję ze skrzydło czerwone ruszaki, to jest Dragon Cannelloni bez Seekers i to jest Dragon Cannelloni dwa i dwa B, let's go. Dragon Cannelloni znowu dwa i dwa B na sekundę, moi drodzy, ale to dalej nie coś za dwa miliony długie, nie jest licytacja tak naprawdę.
No nie.
Ten Dragon Cannelloni, ta Fragrama Gigrafa to jest, no to, to może zakończyć, zakończyć przygodę z Mystery Kontami.
Widzowie?
Brainrot, pamiętajcie, wybierzcie sobie, jest do wygrania, więc łapkę w górę zostawcie, napiszcie, jakiego brainrota chcecie, a ja idę do drugiej strony, bo to jest możliwe, że ostatnie pięć brainrotów w ogóle w serii na tym kanale.
Ej? Ej, a widzowie, ja wam coś powiem.
Radioaktywnego, okej, to jest Dragon Gingerini.
Dobijemy dwieście subów. Będzie ekstra gra. O kurde, metki tak.
Druga z trzema traitami, jest to trait Taco,
Zagramy sobie z moim kuzynem Maciejem.
i Fire, jeden B, Fragrama, Fragrama, Garama and
Ma osiemdziesiąt któryś level. Ale i tego nie będzie słyszeć.
Let's go.
Nie będzie go słychać.
Dragon Gingerini, Radioactive Dragon Gingerini.
Dobra. Spinam się na dźwig. Moim przesrani.
Ile on daje? Nie widzę, nie widzę. dwa i pół B, dwa i pół B na sekundę Dragon Gingerini. To dalej nas nie ratuje, to dalej nas nie ratuje, bo dalej to konto jest na minusie najprawdopodobniej i to ogromnym. Let's go. Dalej, uwaga, okej, to będzie nowy Brainrot Popkuru and Fizuru.
Jak?
Okej, zaraz sprawdzimy, ile on daje. On ma e, sombrero i ma e, fire traita, więc let's go, let's go. Popkuru and Fizuru to jest zawsze nowe, to będzie
Gdzie ten Messi był? Aha.
gdzieś to upłynnić.
Tyl, ej, typie Messi! Tylko, tylko Ronaldo.
Żeby dużo dawał. trzy i osiem B Hydra, trzy i osiem B
Ja no, widzowie, tylko Neymar dla mnie. Dla mnie Neymar.
Dragon Cannelloni. Dragon Hydra, Dragon Cannelloni.
Ule dostał.
Ostatni Brainrot!
Jaki z niego bombik.
Strawberry Elephant! Let's go! To było monitor cały! Let's go, to się tak kręcił! Strawberry Elephant O G wersja tego konta, siedemset pięćdziesiąt jeden na sekundę, trzy i osiem B na sekundę, Hydra Dragon Cannelloni, Popkuru and Fizuru. Sprawdźmy, ile on daje, moi drodzy. jeden i siedem B na sekundę daje Popkuru and Fizuru.
Nie mogłem chodzić sobie.
Zarąbisty, zarąbisty Popkuru and Fizuru. dwa i pół B, Dragon Gingerini Radioactive, Radioaktywna, bardzo rzadka.
Kto ma najwięcej killi?
jeden B na sekundę, bardzo Dragon Cannelloni dwa i dwa B.
Aha, z mojej drużynki.
Fragrama
A ja jestem trzeci.
Dragon Cannelloni. Oj, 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 oj.
A widzowie, dzisiaj nie na, no, dlaczego ja nie mogę nagrać na live'a, jak mam sto czterdzieści dziewięć subów?
Nie wiem, czy to czy będą jeszcze Chyba, że zostawić tutaj niewyobrażalną ilość łapek w górę. Wybierzcie Brainrota w komentarzu z rozsądkiem w tym momencie, a ja kończę dzisiejszy odcinek. Ja pierdzielę, ale się jaram Strawberry Elefantem normalnym, bo miałem już Golda, miałem już y, Radioactive Strawberry Elefanta, ale takiego zwykłego, najprawdziwszego Strawberry Elefanta nie posiadałem. Także łapa w górę, sub z dzwonem. Widzimy się oczywiście jutro. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie. Siemanko!
Widzowie, zagramy sobie tak, że dzisiaj w Steal a Brainrot zagramy event Steal a Brainrot i opowiemy wam, co będzie na evencie.
Ogólnie gumy balonowej już dostępny w sklepach Biedronka. Mmm, pyszne. Bardzo, bardzo słabe. Spójrzcie, to jakieś trzynaście Q D i serio jest bardzo słabe.
Spadam tutaj na Rick.
Musimy zdobyć lepsze brainroty.
Oczywiście, że zawsze
Kiedyś ten brainrot był dobry, ale teraz jest najlepszy na świecie!
Tak. No właśnie, dlatego pytanie, skąd mamy zdobyć lepsze brainroty?
Jak?
No my chyba nie mamy żadnych fajnych, co nie? Macie jakieś dobre? Hmm.
Wiesz co, Rajdu, one są całkiem całkiem, ale to nie jest to, co mają najlepsi gracze w tej grze.
A jakie mają brainroty najlepsi gracze w grze Steal a Brainrot, Tycho?
Widzowie, ja tutaj mam sobie chipserki, jednego sesję.
Wiesz co, oni mają takie brainroty, które dają na przykład S X albo S M i one są wtedy mega mocne.
Naprawdę są takie przepotężne, a ja mam takiego słabiaka? Nie! Dzisiaj będziemy szli wygrać wszystkie najlepsze brainroty, więc wejdziemy na jakieś publiczne serwery i będziemy je wykradać ludziom, którzy grają w to milion godzin. <laughs> No dobra, właśnie dołączyliśmy na pierwszy serwer i chwila, chwila, tutaj jest bardzo dużo osób, ale czekajcie, musimy sprawdzić, czy ktoś ma lepszego brainrota niż ten, który mam tutaj trzynaście Q D. Hmm, ej, chwila.
Eee, tak, tak, ja chyba widziałem łuk porywaczy i tutaj Zosia, ona ma konkretne brainroty.
Co? Ona ma S X? To są potężne liczby, co jest grane? Ej, o ja.
Ej, to są mega mocne efekty, te brainroty są na mega!
Ej, dobra, ale to który, który jest silniejszy? S X czy S P?
Brawo, typie, przegraliśmy.
Bo to jest S P na sekundę.
No mówię.
S P jest, e, tak, a ile ma S P na sekundę?
Co robisz, typie?
jeden przecinek osiem i to jest na maksa rozwinięty brainrot.
To jest na pewno lepszy, słuchajcie, to jest na pewno lepszy!
Ale sprawdzę jeszcze inny tutaj. Ej, oni wszyscy mają S X, co jest?
Dzisiaj mogę z wami też zagrać.
Ja miałem tak słabe brainroty, oni mają jakieś dobre?
Ale piszcie w komentarzach, kto chce zagrać.
Chyba jakimiś prosami w tej grze, musimy je
Ej!
Doładuję sobie robuxy.
wygrać!
Ten, kto ze mną zagra, zostanie trochę skrzynek.
Aha.
S P jest najważniejsze, S P jest najlepsze!
Ej, chwila, mam najmocniejszego, zobacz, on daje siedemdziesiąt jeden na sekundę!
Czekaj, czekaj, ale, ale daje siedemdziesiąt jeden dolarów, a nie S P, co ty gadasz te głupoty?
A, dobra, sorki, no nie wiem, coś mi się przewidziało, to przez te fale, które tutaj lecą. Dobra, słuchajcie, sprawdźmy. Ej, a ten ma... Czekaj, Q N? S P?
Co, co tam zobaczysz, co?
A nie, Q N to dużo? Nie, mało.
Nie, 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 S P, S P jest najważniejsze, S P jest najlepsze!
Czyli w sumie S P, dobra, e, kto ma najwięcej S P? Ten ma tryliony, ale o, ta osoba tutaj ma S P, ale wejdźmy sobie wyżej, bo pewnie wyżej ma mocniejsze jeszcze brainroty, zobaczymy. Tu ma miliony, tu ma S X, a na samej górze?
A... Wiesz co, on ma chyba tutaj słabe brainroty, czemu dają jak przychodzi na sam dół? Wiesz, że to nie ma sensu?
Ej, to nie ma sensu, ta osoba tu ma cztery miliard, a ja mam mniej! Dobra, słuchajcie, musimy wygrać teraz tego S P Brainrota, bo jest przepotężny. I jak myślicie, ile to będzie kosztowało? E, trzy tysiące robuxów!
Trzy tysiące robuxów! Co? Tak dużo?
Ej, ja nie mogę, widzowie, ja stracę wszystkie robuxy na tą grę. Ale dobra, muszę to zrobić, słuchajcie, kradnę go, szybko! Ja, wykradłem go i patrzcie na to! Od razu wrzucam go do mojej bazy na górę!
Dobra, widzowie, dzisiaj mam...
Szybko, Że to to tak będzie
Mm, opowiem jeszcze, co będzie na update'cie w stylu.
I musimy
trzy tysiące, nie? Kasy.
Bo jutro jest update.
No to prawda, ale ona chyba ukradły się brainrota.
Dobra, to tak. Ej, yy, nie wiem, czy jest jeszcze powiedzieć, ale jest.
Ej, zobacz,
Welcome styl. Dobra. Ej, nowy brainrot.
Ej, weszła! Weszła!
Ja nie umiem czytać, widzowie, po angielsku, ale dobra. Tam, dobra, tutaj sprawdźmy.
Ej, a pojawia, dobra. Ej, dobra,
Opis.
Ale Q D nie jest takie mocne.
No w sumie ja też miałem Q D.
Aha.
Dobra, to czyli
Ej, sami jeszcze nie dodał informacji na dzisiejszy, na jutrzejszy update.
mój pierwszy brainrot, który ma maksymalny poziom sto pięćdziesiąt.
Dołączmy sobie, widzowie, odebrać trochę kaski. Dołączmy odebrać trochę kaski, odebrać trochę kaski, odebrać kuczykaczki. Dołączymy na serwer kuzyna.
Przeniosło mnie. Morgan.
Kuzyna Macieja. Jego serwer się nazywa Skibidi.
Musimy z
A on się nazywa Fan McDonald's.
fajne rzeczy.
Dobra, ale czekajcie, bo ja teraz mogę rozwiązać za te S P tego brainrocika tutaj Job Job Sahura. Zobaczcie, jak dużo! Q N on też zarabia!
Ej, a ty
Yo!
Czemu ja mam tutaj?
możesz
On mi dał te, ale ja i tak nie chcę tych.
Ej, nie, bo ja teraz to odbieram jeszcze tą kasę i trochę to kosztuje. On ma dopiero sto dwudziestą siódmą i więc trzeba byłoby tak długo tutaj expić, żeby go zdobyć na maksymalny poziom.
Ja chcę tutaj zabrać pieniążki.
Serio, no naprawdę bardzo dużo pieniędzy musiałbyś na to wydać.
Ej!
No dobra, ale to tak, w takim razie robimy armię najlepszych brainrotów.
A, podałem kuzynowi.
Musimy teraz znaleźć kogoś, kto daje e, też tak mocne brainroty. jeden S P. O tak, mam nadzieję, że nam się uda. Dobra, widzowie, wszedłem właśnie na kolejny serwer i zobaczcie, co my tutaj mamy.
Tak się przestraszyłem. Dobra, teraz wychodzimy i zagramy sobie w tsunami Brainrot.
Co? Ej, patrzcie, jaki... Ej.
O, o,
On wyszedł, ale on ma jakąś złotą bazę.
Ej.
tylko to
A teraz kamerka.
siebie!
Co? Co? Ten?
Zobaczcie, co tam są brainroty!
dwa S P! Półtora S P! Ja nie mogę! Ale mocarne brainroty! O!
Ej, dobra, ten ziomek ma najlepszy brainroty chyba na świecie, serio!
Ja cię kręcę! I na górze ma S X i jakieś tutaj kolejne S X i ja nie mogę, ile on zarabia na sekundę?
O. Jest.
Da się to sprawdzić, ile on zarabia na sekundę?
Dobra, widzowie. Nie śmiejcie się, mam mało tempa.
Dużo, a czekaj, jaki on ma nick?
Mam mało tempa, bo trzysta siedemdziesiąt siedem.
Ja nie mogę, nick to jest chyba e, Sigma, Sigma, czekaj, czekaj, czekaj.
Widzę, on zarabia dwieście pięćdziesiąt S P na sekundę!
Słabe brainroty mam.
Dobra, a ile trzeba mieć, żeby mieć topkę? N O! A ja mam czterysta siedemdziesiąt S P. Ej, a co jest po S P? Jeśli po S P jest N O, czekaj, czekaj, sprawdzę.
Ej, trzeba byłoby to sprawdzić.
O, dziwne fale są.
A, ja mam O C,
Patrzcie, O C, a
Na razie nie muszę wchodzić do V I P a.
O C wydaje mi się, że może być O
On ma V I P a. No, widzowie, wszyscy się mnie pytają, ty masz V I P a? No oczywiście, że mam.
No dobra, no to w sumie faktycznie widzę, że ten tutaj ziomek zarabia.
Ile? siedemnaście milionów, że to mogę ulepszyć. Nara. Ja z tym idę. Kurde, tylko muszę uważać. Idziemy.
Trzy tysiące robuxów, kradnę go!
Ejo.
Wziąłem mu!
Ja go sobie ulepszę i dużo będzie dawał.
Ej, skąd on to wiedział, że ja będę mu wykradał? Przecież to jest bardzo drogie. Ale on tutaj stoi i on tutaj się na ciebie patrzy, ten tutaj biały ziomeczek. Ej, chyba się zdenerwował w tym momencie, bo mu ukradłem jego najlepszego brainrota dwa S P. Aaaa, walnął mnie! Ej, on ma tego specjalnego nowego bata za Robuxy, on daje więcej milion pieniędzy. Co to? Jakiego bata? Jakiego nietoperza?
Widzowie, ja to ulepszam na który level?
Daje więcej pieniędzy? Tak, go można zdobyć
No, stałem filmika. Dobra.
Gdzie jestem? O, ten
To by było koniec chyba na dziś.
Pieniędzy w ogóle.
Czekaj, bo niebieski Lucky Blocks. Niebieski Lucky Block się zrespił. Nie! Dobra, to by było, widzowie, dzisiaj na tyle. Widzimy się w następnych odcinkach. Oczywiście na odcinki Elo Elo Pią.